Siemanko widzowie, dzisiaj zagramy rundę w CS-ie z moim kolegą.
Ze mną. To ja. Zrobiliście trochę wyświetleń pod ostatnim filmem ze mną. Nawet pod ostatnimi filmami ze mną, więc jest trzeci, co nie? Może live wleci, tak jak mówiłem.
No, na stówę będzie.
Ale mu się nie będzie chciało, ale mu się na pewno nie będzie chciało.
Jak zwykle. Dobra, odpalaj.
No dobra, już odpalam. Jakby co, wbiliśmy sobie rangi.
Udało nam się odbić, raczej mi, ale... Dobra.
No, graliśmy razem.
Teraz odbijemy.
Graliśmy po prostu razem, tylko chcemy po prostu jeszcze mi musimy odbić. No ja mam 35 zwycięstw, on ma 35 zwycięstw. Czemu ja mam gorszą rangę? Może dlatego, że też kiedyś dostałem rank downa.
Ej, bo my jutro możemy już odebrać przecież ten.
No to jutro się wleci pewnie z tego film.
To jutro opening na live'ie. A raczej nie na live'ie, tylko na filmie. W sumie jakby sobie skrzynkę kupić ze kluczem.
Na live może.
W sumie mam chyba jedną skrzynkę. W ekwipunku.
Ja mam też skrzynkę, ale ja nie mam klucza.
Też. Ja mam chyba skrzynkę, do której jest za 10 zł klucz.
Ja mam skrzynię rewolucji. Rewolucji, rewolucji.
No. Poczekaj, jeszcze muszę zobaczyć, jakie tam są. Aha, nie zobaczę se.
Na live możemy zrobić opening w sklepie.
Haha. Jak mi doładujesz konto.
<laughs> Czemu? <laughs> Że możemy zrobić tą cotygodniową paczkę z zaopatrzeniem i zobaczymy, co nam wydropi.
No w sumie. Dobra, akceptuję.
To możliwe, że jutro na live lub na odcinku będzie coś się z tym pojawi. Jeśli chcecie live'a, to musicie na komentarza jakieś zostawić pod tym względem.
Dokładnie. O nie, jak...
A jeśli chcecie odcinek, to też musicie na komentarzach zagłosować.
Zaś overpass. Pamiętasz, jak wczoraj graliśmy, co mi dał idealnego heada z tego okna? Choć go w ogóle nie było? Co mi dał przez ścianę?
No, wleciał taki film na kanał w ogóle.
Macie tam film, mogę go potem podepnę go w opisie.
Daj link po prostu.
Dam wam linka.
So, ja tak jak wcześniej mówię, sorry trochę za tego, że gram w Negewa, ale po prostu to jest moje przeznaczenie, zobacz, co się dzieje.
To prawda, on jest niepokonany z Negewa.
Automatyczny headshot. Ja z AWP, co dosłownie gdy na kogoś najechałem już i kliknę, to ta AWP po prostu mi skręca w bok, a gdy mam Negewa, to tak właśnie się nie dzieje, on sam nawet namierza. Nie pytajcie się, co za środki stosowane są.
<laughs>
Tak naprawdę nic nie stosuję. Kiedyś może stwórzę własny kanał i wam będę pokazywał moją, co nie? Tak jak ja to widzę.
Pomóż. Ze smokiem.
Pracownik.
Nie?
Dead. Idealnie heada, nie wiem, jak to zrobiłem.
No, coś takiego jak on. A. Co później zobaczymy, widzowie, czy on cheatuje, czy nie.
Nie cheatuję, przecież widzicie cały ekran.
Czekajcie na... Mam nadzieję, że czekacie na następny odcinek, co nie?
Nawet co zobaczcie, nic tutaj nie mam takiego odpalonego.
Czekacie na następny. No ja już wiem, co on wam pokazuje. On może coś tam mieć odpalonego, bo jakby ja się nie znam na cheatach, bo nigdy nie miałem.
Nie kupiłem sobie broni.
Czekajcie, widzowie, na następny odcinek z openingu jutro. A może nawet dzisiaj kolejny wleci.
Jest, jest.
Jak znowu nam się audio nie nagra.
Mam z Digla. Mam typa z Diglem tam, więc nie chcę za bardzo wychylać. Aha. Idę sobie po broń.
Znaczy ja go widziałem, tylko przez ścianę trochę za dużo.
Nie wychylaj. Pana tego heada.
Kaplery.
No. No ale co ja se Digla wziąłem?
Ciekawe, czemu miałeś tak strasznie dużo pingu? Szkoda, że nie nagrywaliśmy, co nie?
Oni mają mniej, bro.
No mają mniej. Ale wcześniej ty miałeś tak dużo.
Dlatego, bo ja muszę nagrywać.
Aha.
Dead? W smoku był.
O nie. Ej, ale skąd on wiedział, że akurat wyrzucę granata?
Mam pytanie, czy on miał flesza, czy nie?
Nie, ja rzuciłem flash.
Ale to jakby ja dostałem flesza, a on nie?
Nie wiem, jak to się stało. Może to... Nie wiem, no po prostu mnie się pytasz.
No tak, bo ty go rzuciłeś.
Ale skąd mam wiedzieć? Co ty zrobiłeś?
No, weszłeś mi pod nogi, mi smoke nie wyszedł.
Ała, czemu mnie atakujesz? Ale ja byłem pierwszy po prostu, to ty rzucasz za słaby smoke.
Zaś umarłem? Okej, fajnie. Są w smoku. Mieć jeszcze 125, ale okej. Uwaga, uwaga, uwaga. Czy to będzie klacz?
Wątpię.
Widziałeś go.
Nie, nie widziałem, ale słyszałem.
Znaczy, nie, nie widziałeś, tylko słyszałeś. Bardzo dobrze.
Lacz. Lacz. No to o co mi chodzi z tym Negevem?
Czemu kupiłeś 6 przedmiotów?
Co?
Kupiłeś 6 przedmiotów.
No bo ja dużo kupuję granaty.
No, mnie nie stać, wiesz? Biedny jestem.
Kupić ci broń jaką? A, masz Negewa. <laughs> Nie kupuj decoilów.
Nienawidzę tych smoków.
Flashbang.
Jak ty bronisz?
Dobra, Maxiku.
Dlatego się pytam, jak ty bronisz?
Nie wiem, jak kierowałem przez chwilę, ale no. Jedną rundę wykierowałem tylko. Resztę zrobiliśmy na współkę.
No, to też było takie, mhm.
Też... Ale ciesz się dzięki mnie, że przynajmniej nie przegrywamy. Teraz by był remis, byś miał, gdyby nie ja. Dostał?
To ty? No i spadłem ze swojej miejscówki.
Zabij go.
No nie, bo on uciekł. Czekaj, co? Jak on tam weszedł? Dobra, nie pytam się.
Ja mówię wam, widzowie.
Jak?
Kiedyś wam pokażę po prostu moją perspektywę, jak będzie mój dzień i wtedy zobaczycie, że ja po prostu, gdy jest mój dzień, to tak wymiatam z Negewa.
Mhm, pewnie.
Dzisiaj wcześnie wstałem specjalnie. Bardzo wcześnie. Ona mi potwierdzi.
Tak. Nienawidzę tego.
A jakby to, my się w ogóle już znamy chwilę i to tak by wyglądało, jak ja bym do niego po prostu pisał na komentarza i ten. To tak po prostu wyglądało, jakbym ja był jego stalkerem i po prostu mnie wziął do filmu, bo nie wiem, co nagrywać. Nie wiem, się znamy. Bo on już w wcześniejszym filmie mówił coś na przykład takiego, że przecież ty jesteś osobą, która tylko śledzi mój kanał. Nie pamiętam, czy to było w którym filmie, ale którymś chyba, nie wiem, czy w tym się audio nagrało, czy nie.
Nie wiem, chyba się nie...
Ale wiem, że też ja tam pisałem mu komentarze pod filmami.
Właśnie to tam się nie nagrał dźwięk.
Ja wiem, że tam pisałem mu komentarze pod filmami, ale ja go znam.
Już dobre parę minut. Znaczy, ja tak serio to no to już.
Kampie smoku, weź mi powiedz, kiedy wejdą, bo ich wszystkich zabiję.
Wchodzą.
Nie widzę go na mapie, to nie strzelam. Nice. Drugie jest smoku.
Pewnie tak.
Dobra, idealnie.
Dobra. Przynajmniej taki plus, że jak gram z tobą, to nie muszę wszystkiego robić za ciebie. Są takie momenty, w których ja robię coś za ciebie, a ty momenty, w których ty robisz za mnie.
No. Na przykład ty zawsze jesteś pierwszy w tabie.
Wydajemy się. Czasem ty.
Kiedy gram...
Zależy od cheatów.
No dobra.
<laughs> Nie no, nie ma cheatów anonim, szczerze mówiąc. Nie czuł ciebie obydwoje.
U mnie. Ale nie wiem, czy obydwoje. Jeden na pewno.
Nie, no ja już wiem, gdzie są.
Aha.
Dobra, dałem heada. Trzy nietrafione, później headshot.
Opłaca się trenować aima.
No, ja miałem kiedyś gorszego z Glocka aima. Nawet niedawno miałem gorszego aima z Glocka. Po prostu niedawno przebyłem jakąś taką ewolucję Glockową.
Ewolucję genetyczną.
Genetyczną, no.
Pomóż.
Czekaj, idę go wraszować od drugiej.
O nie wiem, czy to do mnie strzela, czy do ciebie.
On do mnie tutaj. A nie, to był wabik!
Aha, ale nie, do mnie coś strzelało. Ale fajne.
A to był wabik tutaj. A tutaj był wabik. U mnie.
Aha, bo ja się zastanawiam, co do mnie strzela.
Ja poszedłem po prostu jego stroną.
Rzucę im też wabika.
Gdy myśleli, że to ty strzelasz.
Niech się pocieszą. Zasmokowali mi tutaj. Real.
Ja pier. Tak tutaj był.
Okej.
Chyba wiemy. Wiemy co. Dobra, z Karolem gramy 8-3. I myślę, że oni się pomyśleli, że my jesteśmy odpaleni. Dlatego też się odpalili.
Aha. To ja im zaraz pokażę odpalenie.
Nie pokazuj lepiej.
Cheat off, on. Cheaty są odpalone. Tutaj jest. Tutaj. Tutaj jest. Po prawo teraz tutaj. Mówiłem.
Ała.
No. Nagle zaczął tutaj strzelać, co nie? Nie wychyliłem, bo zobacz, przez ścianę jest. Ja jednego zabiłem, to teraz ty spapoliłeś.
Dobra, jestem. Okej.
Teraz musisz po prostu to wykierować. Jednego mi możesz tam zostawić, ale no.
Teraz to wykieruję. Zmieniam już co. Ale pana to ja raszuję po prostu. Aha. Oni są oboje u mnie. Ta, idzie tędy. Jednak nie. Skoczy i cię zabije.
Ej?
<laughs> XD. Jezu, ile on ma tych granatów?
Jest na nieskończoność granatów, prawda?
No. Nice.
Musiałem to 2S wpisać. W Twitterze na nas przegrali, widzisz, jaki mam dzień dzisiaj?
Dobra, oficjalne pierwsze pożegnanie na filmie będzie. Dołącz do mnie.
O, jest! Rank upik.
No to wreszcie. Dołącz.
Rank upik, poszedłem na rank upika.
Trzeba się pożegnać, dołącz do mnie. Dobra, to żegnajcie widzowie, zostawcie suba i lajka.
No.
Widzimy się w następnym filmie.
A jeszcze ode mnie wiadomość. Zostawcie dużo lajków i komentarzy, że chcecie albo live'a, albo odcinek. Wszystko przypnie, ja tego dopilnuję. Jak tego nie przypnie, to mu później powiem, albo to przypiął.
Dobrze, no to do zobaczenia w następnym filmie.
No to nara widzenie! Nara widzowie.